Cześć! Zapraszam Was do obejrzenia mojego vlogmasu, w którym otwieram kalendarze adwentowe z drogerii D M, codziennie jedno okienko, oraz pokazuję Wam różne drobiazgi ze swojego codziennego życia z przygotowań do Bożego Narodzenia. Właśnie się zorientowałam, że od kilku dni odkładam na jutro podlewanie kwiatków. No i najwyższa pora się za to wziąć, bo już liście spuściły. Przy okazji tutaj pokazuję Wam, jak wygląda żyworódka, no, po tej odgrzybiającej, odgrzybiającej kąpieli. Na szczęście większość moich roślin to albo sukulenty, albo kwiaty takiej wielkości, że kilka dni bez wody po prostu im nie przeszkadza. Nie wiem, czy ten amarylis ruszy. Podlałam go już kilka razy, ale mam wątpliwości. Przyszła pora, żeby wziąć się za szafkę z talerzami i sztućcami. Także teraz wyjmę wszystkie sztućce, talerze, wyjmę wszystkie szuflady, umyję całość, no a potem powkładam z powrotem. Dawno nie czyściłam tej szuflady ze sztućcami. No chyba już była najwyższa pora. Jak sprzątamy szuflady, to nie tylko wyciągamy wszystko z szuflad, ale również same szuflady. Po pierwsze, coś mogło spaść do tyłu, a po drugie, mole spożywcze składają jaja właśnie na denkach od spodu bardzo chętnie. Także trzeba wyciągnąć szufladę i ją po prostu umyć. Podstawowa zasada fizyki. Szuflady, regały opróżniamy od góry i zapełniamy od dołu, inaczej to się nam wywróci. Wykładziny wcale nie trzeba wyrzucać. Ona się nadaje do mycia i jest bardzo trwała, więc póki jest nieuszkodzona, wystarczy ją po prostu umyć i włożyć z powrotem do szuflady. Słuchajcie, nie wierzę. Wszystko weszło do szuflady i ona się nawet otwiera i zamyka. Szafka posprzątana, zakupy w Biedronce zrobione. Mogę przystąpić do otwierania kalendarzy adwentowych. W kalendarzu od Balei znajduje się tubka z dwudziestoma mililitrami serum na końcówki włosów. Natomiast w kalendarzu od Alverde mamy osiem mililitrów balsamu do ust w tubce.
I to już wszystko na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Jeżeli się Wam spodobał, proszę o zostawienie kciuka do góry. Zachęcam do subskrybowania kanału. Za chwilę pojawi się odnośnik i pojawi się też odnośnik do playlisty z tegorocznymi vlogmasami. Do zobaczenia jutro. Pa!